Uwaga, zaczynamy. Pełne światła. Wszystko, wszystko. Dobra, dymek rzuta na miejsce. Ciach, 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 szybko. No nie marudźcie. Gotowi? Tak. Proszę. Stop, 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 stop. Dziękuję ci, Ziuta. Ja ci powiem szczerze, wiesz, ja już nie mam do ciebie zdrowia. Mi odpowiedz na jedno pytanie. Jak długo można lecieć po starych błędach?
Ale co się stało?
Powiedz. Przecież 10 razy ci mówiłem, że musisz najpierw w ogóle pokazać, że to jest lustro, tak?
No pokazywałem.
Mówię, nie pokazywałeś! Nie wchodź mi słowo. Ci ludzie to zobaczą najbliżej, tak? A ci dalej? Przecież musisz pamiętać o całej sali. Za grosz poczucia sceny nie masz, przepraszam cię. Nie przeszkadzać mi tutaj, cholera jasna! Siedzisz tak, usiadłeś jak kołek. Tym zielonym usiadłeś, siedzisz jak palant, tak. Siedzisz luźno, rozumiesz? Masz siedzieć luźno, jak człowiek, patrzeć tutaj, o, przeglądasz się, jak człowiek, nie jak. Możesz pochuchać, o, lustro musi zadziałać swoją bryłą. Przetrzeć, znowu popatrzeć, cokolwiek zaproponuj w ogóle, jakaś inicjatywa. Jesteś w końcu aktorem. Ciągle was... Jeszcze raz.